Kojarzycie, jak ludzie czasem mają za dużo zainteresowań i chcą za wszelką cenę połączyć je wszystkie w jedno? Tak właśnie zrobiła twórczyni serialu Świat Centaurów. Ten animacyjny Frankenstein ma w sobie absolutnie wszystko. Dzika mieszanka epickiej fantastyki, przerysowana, wyolbrzymiona animacja z przedziwnymi projektami postaci, niczym z jakiegoś laboratorium genetycznego, prymitywne żarty, bo jak żeby inaczej, mrocznych rozważań o traumach, poruszaniu złożonych problemów, tragicznych backstory i posuwanie się do takich rzeczy, których nie powstydziłaby się żadna animacja dla dorosłych. A, i to jeszcze jest musical. Dzisiaj o świecie centaurów. Witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja, ja jestem El, a to jest kanał poświęcony animacjom i kreskówkom. I ja wiem, że niektórzy z was zaraz pomyślą, Świat centaurów? Co to za...
Za gówno.
I żeby nie było, ja sama początkowo tak myślałam. I jak widziałam zwiastun, to byłam co najmniej zniesmaczona. I o mały włos przeszłabym obojętnie przy takiej serii, bo myślałam, że jest to taka kolejna seria, która za wszelką cenę chce utrzymać uwagę dziecka żałosnymi żartami i płytką historią. Ale nie! O nie! Ta seria to jest o wiele więcej, niż się wydaje. Ta seria to coś oryginalnego.
Oryginalny!
To coś innego, to zupełnie inny wymiar, który zaskakuje głęboką historią, poruszaniem dojrzałych treści i jest nieco takim powiewem świeżości w świecie animacji. Ale zanim przejdziemy dalej, to sponsor tego odcinka, bo tak, ten odcinek ma sponsora, więc muszę to zrobić. A sponsorem jest firma SYMINO, która tworzy te wspaniałe gamingowe krzesła, na którym właśnie siedzę. Byli na tyle mili, że wysłali mi jedno ze swoich krzeseł do wypróbowania. Fajnie się złożyło, bo akurat potrzebowałam krzesła. Na początku nie byłam pewna co do tego produktu, ani co do firmy, ale kurde, jest mega wygodne i ten materiał, cokolwiek to jest, taki gładki i fajny i mięciutki, ale jednocześnie twardy na tyle, że jest mi po prostu wygodnie. Ma wysuwany podnóżek, więc moje ADHD jest zaspokojone, bo mogę sobie siedzieć, jak mi się żywnie podoba, nawet z nogami zwiniętymi w precelek. I wiecie co najlepsze? Uwaga, można na nim spać. Czaicie to? W sensie, nie wiem, czy odważyłabym się spać na takim krześle, bo znam różne creepypasty, albo pewnie bym w nocy zleciała. Ale lol, ma taką opcję, to jest najlepsze. Link do sklepu i tych krzeseł gamingowych znajdziecie w opisie, jeśli akurat potrzebujecie krzesła, to śmiało. I dodatkowo ode mnie macie 35% zniżki. I to była chwila dla sponsora, a teraz wracamy do odcinka. Okej, zacznijmy od tego, że ten serial, Świat Centaurów, jest w ogóle bardzo trudno, ciężko opisać, o czym jest i co się w nim dzieje, bo dzieje się w nim bardzo dużo. A i w tym materiale znajdą się spoilery. Śladowej ilości spoilerów, ale jednak, chociaż nie, to duże spoilery, bo inaczej ciężko było mi by omówić niektóre fragmenty tego serialu. Także zanim pojawią się spoilery, to Was o tym poinformuję i będziecie mogli sobie zdecydować, czy chcecie oglądać dalej, czy nie. No i klasycznie, jak zawsze, W opisie znajdziecie rozdziały, gdybyście chcieli poskakać po treściach. Dobra, nie przedłużając, lecimy dalej. Czym jest ten serial? Przynajmniej powierzchownie. Serial został stworzony przez Megan Nicole Dong, która m.in. pracowała przy Jak wytresować smoka 2. Serial opowiada historię konia wojennego, który zostaje przeniesiony ze swojego świata, targanego wojną, do dziwnej krainy zamieszkałej przez śpiewające centaury wszystkich gatunków, kształtów i rozmiarów. W tym świecie absolutnie wszystko jest centaurem. I powiem, że niektóre projekty mnie przerażały, niektóre obrzydziły, a niektóre były wyjątkowo dobre. I ja jeszcze byłam w stanie zrozumieć jakby główną ekipę, bo jednak wszystkie te zwierzęta, które zostały zmieszane z centaurami, są w jakiś sposób podobne do konia, w sensie są czterokopytne. Ja nie wiem, czy to jest jakiś gatunek, gromada zwierząt czterokopytnych, czy teraz wymyślam sobie, ale wiecie, o co mi chodzi, że one przypominały w pewien sposób konia, mogły przypominać konia, czyli żyrafa, zebra, lama, co tam jeszcze jest? Coś jeszcze jest, o czymś pominałam. No ale wiecie, dalej powiedzmy, że wyglądają jak koń. Ale kotaury? Ptakarły? To brzmi bardzo obrażająco tak swoją drogą. Kretotaury? No było to co najmniej interesujące. Według twórczyni pierwotny zarys fabuły był tłumaczony jednym zdaniem. Co by się stało, gdyby Brienne z Gry o Tron wrzucić do krainy Muppetów? Generalnie pomysł Megan poniekąd zrodził się z doświadczeń twórczyni z liceum. Jest Amerykanką azjatyckiego pochodzenia, więc jak to w genezie wielu Azjatów USA, rodzice zmuszali ją do ciężkiej pracy, ciągłej nauki i napiętego, przeładowanego grafiku, żeby tylko trafić na dobrą uczelnię i zostać lekarzem, naukowcem czy pracować w NASA. Megan znała tylko jeden sposób na przeżycie. <laughs> Utarty schemat. Wszystko musi być tak, jak sobie wymyślili jej rodzice i musi mieć jakiś poważny zawód. Ale los chciał, że miała okienko w swoim wypchanym po brzegi grafiku, więc musiała to okienko wypełnić, bo nie może przecież mieć godziny przerwy. No a jedyne zajęcia, które w tym czasie były otwarte, to był teatralny chór. Początkowo Megan nie była pewna co do tego, bo to było zupełnie poza jej strefą komfortu, ale bardzo szybko zakochała się w musicalach. To doświadczenie przełożyła też na Koń, główną bohaterkę serialu, która znała tylko jeden świat, gdzie musi być poważna, gdzie jedyne co musi zrobić, to przeżyć, bo ważą się losy całego świata. Została wrzucona do zupełnie innego światu, do zupełnie innego wymiaru i pomału otwierając się na niego, zmienia jej się cały światopogląd i życie. Generalnie Megan miała bardzo dużo zainteresowań i hobby i dużo rzeczy ją fascynowało, więc chciała to wszystko wcisnąć w tą kreskówkę. Między innymi interesowała się biologią morską, co wpłynęło na tworzenie tych mutantów genetycznych, jakimi są bohaterzy serialu. W wywiadzie zapytano Megan, czy w dzieciństwie była też koniarą, bo serial daje taki vibe, ale stwierdziła, że nie, że właściwie to konie ją zawsze przerażały. Początkowo pytano ją też, czy W takim razie głównym bohaterem serialu nie mógłby być człowiek, ale stanowczo postawiła na swoim, że to musi być koń, który stara się odnaleźć w świecie centaurów. Bo przypuszczam, że jakby wrzucić tam człowieka w świecie centaurów, to może łatwiej było mu się by odnaleźć, ale to by nie pasowało. No nie wiem. Swoją drogą w jednym wywiadzie zapytano ją również, czy uważa, że Bronies odnajdą coś w tym serialu dla siebie. W sensie Bronies, fani kucyków pony. Na co Megan odpowiedziała, że w sumie to nie jest w stanie stwierdzić, ale Megan McCarthy, która pracowała jako montażystka przy serialu o kucykach pony, pracuje też w tej produkcji. Megan Dong nie jest tylko twórczynią tego serialu. Jest też producentem wykonawczym, ale również napisała wiele piosenek do serialu, zaprojektowała wiele postaci. Swoją drogą pierwszą postacią narysowaną przez Megan był Derpleton, którego narysowała na pałeczkach w restauracji. Podkłada też głos pod Glendale, co wcześniej było jej głosem, jaki podkłada losowo swojemu kotu. I ci, co oglądali serial, to wiedzą doskonale, że głos Glendale jest taki dosyć specyficzny, jest taki bardzo skrzeczący i jednocześnie niski. Ja wam po prostu puszczę. Brzmi o tak.
Oh, wee, it was a real turd circus down there, man.
A ponieważ serial ten jest ciężki do opisania, o czym jest, bo jest o wszystkim, to Megan stwierdziła, że żeby zaprezentować to Netflixowi, najłatwiej będzie po prostu pokazać pierwszy odcinek. Więc zasiadła z kilkoma artystami i razem stworzyli pierwszy storyboard. W zasadzie najpierw napisała odcinek, stworzyli storyboardy i potem zrobili z tego animatic, a Megan dodatkowo napisała pierwsze piosenki i podkładała głosy pod każdą postać i oczywiście też śpiewała i umieściła te swoje piosenki w serii. Tutaj warto też powiedzieć, że na samym początku produkcji ściągnięto legendę animacji, szczególnie jeśli chodzi o konie, czyli Jamesa Baxtera, którego miałam przyjemność ostatnio poznać. W każdym razie James prowadził w studiu warsztaty z animowania koni i zrobił też testową animację Wamawing, która miała być wykorzystana do karty tytułowej. Megan wiedziała od samego początku, że jej show ma być musicalem, więc naturalnie duży nacisk był tutaj na piosenki, które opowiadają historię i są jej integralną częścią, co jest dosyć zabawnie przedstawione, bo postacie są świadome, że śpiewają. W związku z tym show ma broadwayowską ekipę podkładającą głosy, a inspiracje czerpie z różnych musicali jak Wicked, Cats, Kelnerka. A ponieważ Megan lubi też różne gatunki filmowe, to i jej seria ma długą listę inspiracji. Oczywiście są to Muppety, Labirynt, Czarnoksiężnik z Krainy Oz, Władca Pierścieni, Nędznicy, Crazy Ex-Girlfriend, muzyka zespołu Flight of the Conchords, a nawet dramat science fiction z lat 2000 o tytule Fringe. Wpływ na tą musicalową część serialu mają również style oświetlenia scenicznego, do których nawiązała dyrektor artystyczna Kimberly Knoll w licznych scenach muzycznych w serialu. To teraz o czym ten serial właściwie jest? Pozornie opowiada o koniu, a raczej koń, bo jest dziewczyną, która ze świata ludzi trafia do dziwnego świata centaurów, gdzie potrafi mówić. Koń, żeby wrócić do domu, musi wyruszyć w drogę, pozbierać od szamanów części klucza, którym otworzy ryft. Pomagają jej w tym lama, żyrafa, zebra, sarna i ptak. Oczywiście w formie centaurów. I ponieważ cały czas śpiewają i są tak inni od tego, do czego koń jest przyzwyczajona, często doprowadzają ją do szału. I tak jak mówiłam wcześniej, chodziło Megan tutaj o pokazanie, że coś, czego początkowo mogliśmy się obawiać, coś innego, coś, co nie wpisuje się w nasze poglądy, może prowadzić do diametralnej zmiany w naszym życiu, jeśli się tylko na to otworzymy. Tak jak Megan otworzyła się na jej artystyczną naturę wbrew poważnej ścieżce kariery, jaką jej rodzice wymagali, tak koń początkowo jest zupełnie wyobcowana i myśli wyłącznie według schematów, które były jej wpojone. Kiedy stopniowo otwiera się na ten świat, zmienia się nie tylko jej światopogląd, ale zmienia się jej też wygląd. Tutaj wykorzystano bardzo ciekawy zabieg, bo zlecono animację dwóm różnym studiom, które mają odmienne style, więc świat ludzi był animowany przez inne studio, a świat centaurów był animowany przez inne studio. I potem to złożyli w całość. I zastosowali to, żeby wizualnie pokazać, że te dwa światy są kompletnie różne. Żeby postacie wyglądały, jakby były z innej bajki, znajdując się w nie swoim świecie. A tutaj trzeba też dopowiedzieć, że nie zmieniasz się w zależności od stylu świata, zmieniasz się w zależności od tego, jak bardzo pozwalasz, aby coś ze świata cię zmieniło. Dlatego koń i Ranka, późniejsza postać, zmienili się tak bardzo. Koń dostosowała się do centaurów, nawet jeśli nie chciała, podczas gdy Ranka nagle coś sobie uświadomił. Megan mówi również, że dlatego postać Renifo Taura, chyba tak to powinnam nazwać. W każdym razie jest to renifer, który jest centaurem. Też jest to późniejsza postać. Wygląda tak, jakby wyciągnięto go z anime, bo niczym Arielka nie chce być częścią świata centaurów. Chce być tam, gdzie ludzie są. <clears throat> Nie spędził dużo czasu w świecie ludzi, ale ten czas, który tam spędził, wpłynął na niego i jego wygląd. Dlatego też tajemnicza kobieta nie zmienia się zbytnio, ponieważ jest uwięziona w świecie centaurów i nie pozwoliła, aby to na nią wpłynęło. I jej jedyną zmianą najwyraźniej był kolor włosów, który zmienił się jeszcze zanim mamy akcję z serialu. W sensie w świecie centaurów jest magia, ale tutaj miała być pokazana jako coś niepotrzebnego, pokazując, że centaury lubią używać magii do byle czego, więc scenarzyści szukali, jak pokazać najgłupsze rzeczy magiczne i tak doszli do wniosku, że wystrzeliwywanie małych wersji klonów siebie z kopyt to jest tak absurdalne, że idealnie pokaże to, że ta magia jest tam taka powszechna i w sumie niepotrzebna i każdy sobie może robić co chce. Bo w świecie centaurów każdy ma magię, ale szamani jakby uczyli się tej magii. To też Mają lepsze zdolności i ta magia jest jakoś ukierunkowana. Seria ma parę motywów przewodnich. W pierwszym sezonie jest to trauma i znalezienie rodziny, a w drugim leczenie traumy, syndrom impostora i realizacja, że czasem trzeba polegać na innych i można pozwolić sobie pomóc. W drugim sezonie koń, znowu, myśli, że powinna robić rzeczy w określony sposób, że nie robi wystarczająco dużo i wątpi w siebie, gdy w rzeczywistości musi nauczyć się przełamać niektóre stare wzorce, które jej wpojono, i w jej przypadku zdaje sobie sprawę, że musi się wycofać, zaufać tym wokół niej, ponieważ jeśli sezon pierwszy dotyczył odnalezienia rodziny, tak sezon drugi tak naprawdę dotyczy nauki zaufania tej rodzinie i nauki zaufania sobie. Oczywiście każdy z bohaterów ma swoje demony przeszłości, traumy i problemy, które na przestrzeni serialu starają się przezwyciężyć. I tutaj ciekawym przypadkiem jest Darpleton, który miał daddy issues, co jest trochę zasugerowane w pierwszym sezonie. Więc dla niego zostanie ojcem, przepraszam, tutaj mały spoiler, ale to było tak absurdalne, że w sumie za dużo wam nie zdradzam, po prostu zostaje ojcem. Jest dużą częścią jego rozwoju. A cały ten wątek był zainspirowany kampanią Lochów i Smoków, które grała Megan, gdzie ona i reszta graczy zawsze kończyli na adoptowaniu goblinów lub innych stworzeń, których w sumie to adoptować nie powinni. I tak właśnie robi Darpleton, że adoptuje coś, czego nie powinien adoptować. Dlatego stwierdziłam, że to nie jest spoiler. Swoją drogą przypomina mi to, jak ja grałam w D&D w jednej sesji i moja postać była właśnie taka trochę głupiutka i adoptowała szczura, bo myślała, że to kot. Jeśli chodzi o inne postacie, to na przykład Wamawing jest nadopiekuńcza i jest mamą grupy, co troszeczkę irytuje, ale jak się dowiadujemy, skąd wynikają jej problemy, to emocjonalnie nas to druzgoce. Wamawing musi nauczyć się ufać swoim podopiecznym i musi nauczyć się, że nie jest odpowiedzialna za wszystko i nie uratuje wszystkich. Przez to, że traktuje całą drużynę jak swoje dzieci, ma problem z nawiązywaniem dorosłych przyjaźni, co przez rozwój przyjaźni z koń prowadzi w konsekwencji do toksycznych zachowań, kiedy ta nie chce puścić koń, dać jej przestrzeni, czy zrozumieć, że ktoś może mieć więcej niż jednego przyjaciela. Serial, mimo że na pierwszy rzut oka wygląda dosyć cukierkowo i dziwnie, tak nie boją się pokazywać śmierci, wojny, zniszczenia, krwi, brutalności. I serio, ten serial miejscami jest tak mroczny, ciężki i poważny, że naprawdę byłam zszokowana, widząc niektóre sceny. Megan mówi w wywiadach, że chciała umieścić takie poważne, dojrzałe treści w swoim serialu, ze względu na to, że ma już dosyć, jak ludzie traktują dzieci, jakby nie ogarniały, co się dzieje w świecie. Podczas gdy dzieci prawdopodobnie rozumieją więcej, niż nam się wydaje. Więc Megan nie lubi, kiedy dzieci są traktowane jak idioci, którym trzeba wszystko tłumaczyć. Zresztą Megan kierowała serię dla wszystkich i nie chciała hamować się z tematyką czy wątkami w ramach jakiejś głupiej zasady, a co jeśli dzieci to zobaczą? A na koniec nie mogę omówić tej serii, a przynajmniej pewnych jej wątków czy fragmentów, bez potężnych spoilerów. Więc jeśli nie chcecie sobie psuć zabawy, bo jeszcze nie obejrzeliście tego serialu, to przewincie sobie do tego momentu. Natomiast wszyscy inni, którym spoilery są niestraszne lub którzy już oglądali serial, możecie oglądać dalej. Już mogę, to zaczynamy. Dla tych, którzy zostali, bo spoilery wam nie straszne, a jeszcze nie oglądaliście, to w ramach wyjaśnienia okazuje się, że świat ludzi i świat centaurów koegzystowały i Jelenio Centaur, który był inżynierem portalu i zdaje się, że to on stworzył ten klucz, był zafascynowany światem ludzi. Tak jak wspomniałam wcześniej, trochę jak Arielka. W międzyczasie poznał księżniczkę, w której się zakochał, ale zamiast spróbować, czy może księżniczka odwzajemniłaby jego miłość, postanowił zmienić się w człowieka, ale w konsekwencji rozdziela się i tworzy dwie świadome istoty, człowieka i jelenia, które są jednością, więc nie mogą być zabici, to znaczy nie mogą się zabić wzajemnie, bo jeżeli jeden z nich zostaje zabity, tak ten drugi też. Więc oni są dalej połączeni w jakiś tam sposób, ale jakby są oddzielnymi postaciami teraz. Człowiekowi udaje się rozkochać księżniczkę, ale jeleń zostaje porzucony, przez co popada w szaleństwo i staje się przyczyną wojny, która toczy się w świecie ludzi. I chociaż jeleniocentaur, ja naprawdę nie wiem, czy tak to powinnam nazywać, ale nieważne, jeleń centaur, nie był moralnie zły i wszystko to, co zrobił, to zrobił tak naprawdę z miłości, bo się zakochał, tak i tak na koniec go zabijają. I mało tego, zabija go miłość jego życia. Nie dają mu drugiej szansy, jak w wielu serialach. Nie próbują go nawrócić albo porozmawiać i przemówić mu do rozsądku. Nie. Zabijają go, po prostu. I szczerze, nie mam pojęcia, co o tym myśleć. Czy uważam, że zasłużył na śmierć? No nie, ale z drugiej strony mam dosyć już takiego narutowania albo Steven Universowania, gdzie po prostu nie ma złoli i tak naprawdę każdego można nawrócić. Czy jego przewinienia były adekwatne do kary, jaką dostał? No chyba nie, ale z drugiej strony taki zabieg bardzo mi się podobał. Na pewno mnie zszokował. I poniekąd miałam taką satysfakcję, że w końcu się nie patyczkują i po prostu robią co trzeba. Nie wiem, jest to strasznie ciężki temat. Ta decyzja była dla twórczyni ciężka i dużo o niej rozmawiała ze swoją ekipą i kminili, czy ten radykalny krok jest na pewno słuszny. Ale jak to twórczyni mówi, ważną rzeczą dla serialu tematycznie była idea przełamywania cykli i schematów. Historia Króla Nicości, bo tak się nazywała jelenia część tej postaci, i księżniczki to bardzo mroczna i pokręcona baśń. W serialu nie ma zbyt wiele romantycznych wątków, a ten akurat jedyny jest z pewnością toksyczny i musiał się zakończyć, kończąc jednocześnie cykl. Dlatego to ukochana zabiła złola, a nie koń, żeby koń nie musiała kontynuować zabijania. I biorąc pod uwagę, że w przypadku Króla Nicości jego historia stworzyła tak wiele śmierci i zniszczenia, że jego postać według twórczyni dotarła do końca swojego cyklu.
Dla niej, w sensie dla twórczyni, Król Nicości nie jest postacią, której nie da się odkupić, to raczej jego ludzka część. Jest tym złolem i antagonistą serialu, ale czy chcemy, czy nie, ta jego ludzka część dalej jest częścią tej postaci. Ta postać, jego historia jest tak złożona i jest niejednoznaczna moralnie. Koncepcja rozdzielenia postaci w ten sposób również była naprawdę interesująca do przedstawienia. Podobnie jak idea dokonywania takiego wyboru, odrzucenia siebie. Było to trochę jak przeciwieństwo tego, czym była podróż Koń, bo Koń nauczyła się akceptować część siebie, którą wcześniej tłumiła, ale zamiast tego Król Nicości zdecydował się odrzucić część siebie, co ostatecznie jest bardzo toksyczne. Tematycznie jest to bardzo, bardzo ciężkie do omówienia i zrozumienia tak kompleksowej historii. Więc dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie. Ale tylko oznaczcie, że to jest spoiler, nie? Dla innych, żebyśmy byli fair. Podsumowując, ten serial jest dziwny. Z jednej strony jest karykaturalny, przerysowany, przebodźcowany, nieznośnie głośny, prostacki, z durnym toaletowym humorem. Ale z drugiej strony jest tak dziwnie angażujący. Wciąga od pierwszego momentu i nie jest tym, czym by się wydawało na pierwszy rzut oka. Podejmuje bardzo ciężkie i mocne tematy, nie boi się pokazywać tej brutalnej strony życia, jest miejscami bardzo mroczny i szokujący. I jasne, było parę odcinków czy piosenek, które przewijałam, bo dla mnie osobiście to było już stanowczo za dużo, ale całościowo serial jest fenomenalny. Jest bardzo oryginalny, świeży, jest czymś, czego na pewno nie spodziewałam się zobaczyć. I jak się przebrnie przez tą infantylność, to może się okazać, że jest wyjątkową produkcją, której trzeba dać szansę. Sama twórczyni powiedziała, że nawet proces tworzenia tego serialu był naprawdę wyjątkowy i różnił się od wszystkiego, nad czym kiedykolwiek ktokolwiek z tej ekipy pracował. Jednocześnie tworzenie tego serialu dawało im pokłady głupawki, co absolutnie widać w tej produkcji. I podsumowując, w jednym z wywiadów Megan mówi, że ma nadzieję, że Netflix dalej będzie próbować ryzykować z różnymi dziwnymi serialami, których większość platform streamingowych czy studiów raczej by nie przygarnęło, bo takie seriale nie pasują do pewnego schematu. I ja wiem, że z Netflixem teraz jest troszeczkę gorzej i no, dzieją się w animacji rzeczy, które też chcę omówić w jakimś przyszłym odcinku, mam nadzieję. W każdym razie, no ja wiem, jaka jest sytuacja, ale mimo tego warto mieć nadzieję. No i to by było na tyle. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy już widzieliście ten serial, albo czy nie widzieliście tego serialu, ale zamierzacie, albo że was ten serial kompletnie nie interesuje. <laughs> Tak też możecie napisać. W każdym razie w tym miejscu chciałabym podziękować serdecznie swoim patronom za nieustanne wsparcie, za co naprawdę, naprawdę, naprawdę wam bardzo dziękuję. Jeżeli też chcecie być patronami, to wiecie co robić. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, tak jak znajdziecie tam linki do materiałów źródłowych wykorzystywanych w każdym odcinku oraz do wszystkich moich social mediów, na które was zapraszam. Jest to Discord, Instagram, Patronite, TikTok. O, na TikToku ostatnio coś wrzuciłam, więc coś się dzieje. Nieważne. Co tam jeszcze mam?
Nie pamiętam, ale wiecie, jak to działa. Tam w opisie wszystko będzie, nie? To tam sobie klikniecie, jak będziecie zainteresowani. Przypominam Wam również o krześle z SYMINO, bo jest naprawdę fajne, więc jeżeli ktoś szuka krzesła, to szczerze polecam to krzesło. Chociaż może w przyszłości mi się odmieni, bo na razie korzystam z tego krzesła jakieś 2 tygodnie i mi się bardzo podoba, ale no nie wiadomo, jak to będzie w przyszłości. W każdym razie, no, link znajdziecie w opisie i też tam macie ten kod na zniżkę, z którego warto skorzystać. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, jeśli takie treści Wam odpowiadają i żeby nic w świecie animacji nigdy Was nie ominęło. Niech Kreskus, Bóg Kreskówek, ma Was zawsze w opiece. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć!